Witam serdecznie na kanale. W końcu wziąłem kamerę i zaczniemy nagrywać jakieś dłuższometrażowe filmiki. No a dzisiaj i w tym tygodniu postaram się zrobić z tego pomieszczenia kuchnię, pomalować, poskładać meble, inne rzeczy, drzwi. No i zobaczymy, czy się uda. No i oczywiście jakąś lampę wstawić, bo obecnie żarówka tylko świeci. No i zobaczymy, jest tu jakieś 7-8 metrów kwadratowych. No i zobaczymy, jaka kuchnia z tego powstanie. Godzina jest dosyć późna, ale zabieramy się za impregnowanie blatów. Tu jest umywalka, później ją zobaczycie. No i trzeba zabezpieczyć, aby tutaj woda się nie dostała, bo jak się woda dostanie, to zacznie gnić po prostu drewno, sklejka. Trzeba te trzy elementy zaimpregnować i wyciąć dziurę pod blat. Pod zlew, przepraszam. A wycięte będą dwie dziury. Jedna dziura będzie pod zlew, a druga będzie pod taką wysuwaną przedłużkę z blatu. No jak to wyjdzie, to zobaczymy. Mam nadzieję, że dobrze. Jest oryginalnie zabezpieczone, więc nie ruszamy. No tu taką emulsją zabezpieczyłem. Teraz wsiąknie. No i to jeszcze raz się pomaluje i będzie na gotowo. Więc zobaczymy, jak to wyjdzie. Chociaż teoretycznie już można drugą warstwę malować, no bo już wsiąkło wszystko. To jest już trzecia warstwa, no i powoli już nie wpija, więc teraz zostawię tylko do zaschnięcia. No i jutro poprawię. Minęła godzina, pobawiliśmy się, założyliśmy z 5, 6, może z 8 warstw nawet. No, zrobiłem tak, że przestało wsiąkać, ale cały czas wsiąka, jak widać. Może tu już trochę mniej wsiąka, no ale zobaczymy rano, co z tego będzie. Te dwie płytki też już są porobione. Blaty w sensie dokładniej mówiąc. No tu widać, że już wsiąkło dosyć mocno, to jest ta pierwsza, którą robiłem. Więc na pewno jest do poprawy. No i tutaj też widać, że trochę powsiąkało. No ale nie wygląda to źle. Lepiej tak, niż nic nie robić. Oczywiście na to też przyjdzie okleina, ale lepiej zabezpieczyć impregnatem, więc nic. A firmy impregnatu nie chcę podawać. Ten impregnat ma, żeby was nie skłamać, z 5-6 lat. Drugi dzień zabawy z kuchnią. Zaczynamy od zamku. Szybki tip dla widzów. Jest to taki cynk od klamki i on jest za długi zawsze. I należy te boki zagiąć, jeżeli jest za długi do środka. Ale to byłem na szlifierce uciąć. Niestety. No ale nadal będzie działać, więc montujemy. Dzień drugi, wróciliśmy do garażu. Wszystko ładnie wyschło. Nawet w międzyczasie już zaimpregnowałem takim lakierem. Teoretycznie powinno to zrobić taką szklistą powierzchnię, do czego się przyklei tkalistwo ozdobne na bok. No ale zobaczymy. Pomalowałem to na razie raz i zobaczymy, najwyżej jeszcze raz przyjedę I jeżeli to nadal będzie wpijać, to znowu lecimy białym impregnatem. Później znowu tym lakierem. No i zobaczymy, czy coś to pomoże. No i cóż widzowie, najważniejsze cięcie w blacie, bo jeżeli to zepsujemy, no to już nic z tego niestety nie będzie. Ten większy prostokąt to jest cały zlew, a ten mniejszy to jest kant, po prostu tutaj ten odwzorowany. No i musimy po prostu przy tej linii jechać wokoło. No i zobaczymy, jak to wyjdzie. Niestety nie mam wyżynarki, ale niestety mam tylko otwornicę. No i nawiercimy otwory na każdym rogu. No i od rogu do rogu pojedziemy czymś takim. No i zobaczymy, czy pójdzie. Oczywiście wcześniej robiliśmy testa na jakimś starym blacie. Pies dziurę se kopie. Na starym blacie robiliśmy test. Dosyć ładną krawędź zostawia, więc możemy tym robić, więc lecimy. Serio otwornica? Kurwa, się dotknąłem. Cztery dziury są już wywiercone, jednak jest taki problem, że otwornica ma 55 mm, blat ma 60 i na wylot nie przeszło, więc po prostu są dziury, obrócimy blat, no i z drugiej strony po prostu będziemy wiercić w tej dziurze i tyle. Powinien krążek wylecieć, ale zobaczymy, czy to się uda. Więc mamy cztery dziury, przykładamy otwornicę, no i wiercimy z drugiej strony. Tu musi być dziura pod blat. Jak wyjdzie, to zobaczymy. No i cóż, dziury porobione. Teraz wystarczy prostą linię od dziury do dziury w prostokącie, zrobić tą wyżynarką i zlew powinien pasować, ale jak będzie, to zobaczymy. Gdyby ktoś się pytał, zastanawiał, tak robię to pierwszy raz. Pierwsze cięcie zrobione, no i zobaczymy, jak to wyjdzie, jak zrobimy wszystkie. Drugie cięcie gotowe. I tutaj mamy już trzecie cięcie, no i zostało jedno, no i powinno spaść. I zlew powinien pasować. A jak będzie, to za chwilę się okaże. Teoretycznie pasuje, wystarczy jeszcze tutaj sobie delikatnie podszlifować, no i wskoczy. Płyta pod zlew wycięta, no już jest powoli impregnowana na bieżąco. Wszystko ładnie pasuje, więc elegancko. Zobaczymy, jak to jeszcze będzie na górze wtedy wyglądać, jak będzie silikonem zrobione. Blat pod zlew już na gotowo. No jeszcze tylko taki wyciągany kontakt będzie na tym blacie, więc dziura jest, tylko zaimpregnować, no i też gotowe. Jakby ktoś się zastanawiał, dlaczego tu jest piła mechaniczna, bo mi się nie chciało pilnikiem. Impregnacja w toku.
Pierwszy element wklejony, jeszcze tylko boki podkleić. No i całą umywalkę. Kolejne blaty są podklejone już, muszą wyschnąć. A jak wyschną, to drugą stronę się od razu zrobi i będzie gotowe. Ledwo cokolwiek widać, no ale blat już jest na silikon zamocowany. No i czekamy do rana, aż przeschnie i będzie można go do góry wnosić. Teren pod skręcanie kuchni przygotowany, wszystkie kartony też są już przygotowane. Każdy karton jeden mebel, więc elegancko to popakowali. No i zaczynamy. Jedna szafka prawie skręcona, no ale trzeba coś zjeść i skręcać, bo trochę to niestety potrwa. Więc pizza i skręcamy dalej. Mam nadzieję, że go tylko pies w nocy nie zrzuci. Alex, czy masz zamiar w nocy zrzucić blat? Proszę się przyznać. Proszę się przyznać. Ała. I cóż, mieliśmy iść spać, ale wezmę się jeszcze pomaluję sufit i ściany, aby przesychało do jutra. I cóż, trochę tu już zacząłem robić, ale wszystko walniemy na biało sufit, no i ściany na zielono. I cóż widzowie, północ wybiła, ale ściany i sufit pomalowane na szczęście. Ale tak i tak będę musiał jeszcze jedną warstwę zrobić, no bo są prześwity niestety. I cóż, fajnie się mieni z tym brokatem ten zielony ciemny. A jak będzie, to zobaczymy dopiero rano, jak to wszystko zaschnie, bo tu gdzie zaschło, to już ładnie ten brokat wychodzi. Ale nie wiadomo, czy tak będzie wszędzie, czy tylko tutaj, nie? Zobaczymy. No ale na pewno będzie trzeba pomalować, bo tu gdzie było trochę białej farby, no to oczywiście prześwituje. Tutaj też, jak widać. I oczywiście poza ścianami na zielono pomalowałem w niektórych miejscach też sufit. No nic. Trochę się wyjechało i trochę się na podłodze wylało. Dzień kolejny, nie wiem już który dokładnie, trzeci, czwarty remontów. No jest pomalowany już dwukrotnie. No i teraz już tak to zostanie. Trzeci raz nie malujemy, bo nie ma sensu. Musimy jeszcze sufit posprzątać. Będzie gotowe. A farbę, którą używałem, to miała po prostu taki brokat w sobie. Przez to ta ściana tak pod różnym kątem się mieni ładnie. To nie jest brokat sypany na farbę na ścianie, po prostu ta farba miała już w sobie ten brokat. Ale zrobiłem jedną głupotę, niepotrzebnie malowałem tą tutaj ścianę. Z tego tytułu, że tu będą meble do połowy, później będzie taka płyta, co tu leży. No i później będą szafki wiszące, więc tej ściany w ogóle nie będzie widać. A żeby przykleić tą płytę, musimy zerwać tutaj ten kolor, aby po prostu klej dobrze ją chwycił, bo te płyty są duże, więc musi dobrze trzymać. Ale farba dosyć ładnie pokryła na dwie warstwy, na jedną warstwę niestety było słabo.
Będzie kuta tutaj, no i tu musi być wyjście od spodu. Wykute musi być również tutaj na wylot. No i wykute musi być również tutaj. Tu jest już cieńsza ściana, no i po prostu do kanalizy od innego pomieszczenia będzie podpięte i tyle. Więc to była kanaliza, a woda będzie zabierana tutaj z bariera od paneli. No i będzie tymi samymi dziurami pod sufitem po prostu szła do góry. I tu mówiłem teraz o ciepłej wodzie, która będzie szła od bariera z fotowoltaiki, a zimna woda prawdopodobnie pójdzie tutaj z pieca, a to wszystko wuja będzie robił. Ja się na tym nie znam, ja tylko dziury wykuję. Kilka dziur nawierciliśmy właśnie. Od spodu też już kilka nawierciłem. No i zaraz będziemy brali majzelek i będziemy się przekuwać. Musimy tu takie L-kę zrobić w środku, aby tutaj węże i woda szła i kanaliza. A póki co przerwa, bo wiertarka się zagrzała. Jestem cały brudny od tego, więc idę się umyć. Wiertarka odpocznie i lecimy dalej. Kolejny dzień. Do góry jest doprowadzona już rurka do wody ciepłej i zimnej. No i tutaj jest również kanaliza już. I teraz wiem, dlaczego nie maluje się ściany na samym początku. Ale no nic, tak to szafka zakryje, więc nic się nie stało. I rurki schodzą tu do piwnicy, już nie pokazywałem, jak te dziury były wykute. Po prostu mi się nie chciało w nocy już schodzić z kamerą. Tutaj też dziurę wykułem przez tą ścianę na wylot. No i tu tak te rurki wuja podłączył elegancko. Tu jeszcze trzeba zapiankować oczywiście kupę kolanek. No ale elegancko rurki idą. No i tutaj koniec roboty na sobotę. W końcu weekendzik. No i dalej będą wchodziły w tą dziurę. I wychodziły tędy. Tą dziurę trzeba załatać, bo w złym miejscu wywierciłem jedną. No i tutaj po prostu idzie do odpływu z dołu. No a tutaj do bariera będzie podłączane na miedź już. Więc póki co tak to wygląda. Wstępy wyglądają tak, że ściągnąłem już folię zabezpieczającą z drzwi, z sufitu, z płytek. I powoli tutaj układam meble, żeby już było na gotowo z jednej strony chociaż. Jest niedziela, więc dzisiaj więcej nie robimy. Tu jeszcze dwie szafki są zamówione, będą za 2 tygodnie dopiero. No tak to wszystko już poustawiałem, więc będzie już elegancko. Prądy doprowadzone. Tu trzeba jeszcze dyszę zmienić na propan-butan. Przykleić płytki, te duże dwie, szafki wiszące, okap i gotowe. Umywalka będzie w tym miejscu, ale trzeba poczekać, aż woda i kanaliza będzie dociągnięta do góry. No i będzie można montować.
Dawno nie było postępów kuchennych, a trochę się pozmieniało. Już jest szafka na dole na gotowo, górna szafka na gotowo, okap i kolejna szafka na gotowo. Płytki są również już powklejane, dwie takie duże. Kuchenka, gaz, wszystkie przyłącza już są pozamieniane na propan-butan z ziemnego. Wszystko elegancko już jest pospasowywane. Umywalka ma wodę, kanalizę podłączoną, więc już działa. No tylko muszę zafugować jeszcze te płytki. Będzie gotowe i będzie można układać. Zabawa z prądami zostaje, żeby z tego gniazdka przeciągnąć po prostu wszystko pod szafkę. No i pod szafkę podłączyć sobie tutaj prądy do ekspresu i innych rzeczy, które będą na blacie. Następnie kolejny przedłużacz będzie szedł od tego gniazdka za umywalką pod grzejnikiem tutaj. No i pod ten przedłużacz będzie podłączona kuchenka i lodówka. Lodówkę trzeba jeszcze oczywiście odpakować, bo jeszcze nie było na to czasu. Dla mnie to jest pewnie jeszcze z jeden dzień roboty, no wy zobaczycie to po prostu na kolejnym ujęciu. Chyba że nagram jeszcze szpachlowanie tych płytek, ale to się zobaczy. Dzień nie wiadomo który, bo trochę czasu minęło niestety. No ale cóż, kuchnia skończona, listy na dole porobione, wszystkie inne listy też są porobione, szafki popowieszane. No ten okap jedynie przesunę 5 cm w prawo kiedyś w przyszłości. No ale to się przestawi po prostu. A tak to dwie szafki wiszące, tu dwie stojące, tam też dwie stojące, blaty. Wszystko elegancko działa jak powinno, prąd jest. Silikonikiem oczywiście jest pociągnięte elegancko, żeby woda się nigdzie nie dostała. No i cóż, płytki się nie odkleiły. Nawet dobrze złapały, jak na takie duże powierzchnie. Są dwie płyty takie duże. Powietrza nigdzie nie ma. Oczywiście wuja to przyklejał, ja tylko pomagałem. <laughs> Aby nie było, że ja to sam robiłem tutaj. Tak to wuja przykleił te płytki. Te płytki dociągnął wodę. No a resztę to już musiałem samemu się bawić. Te płytki też ja fugowałem jak coś. Fugowane było przeze mnie. Pierwszy raz w życiu to robiłem. Nawet chyba wyszły te fugi. Elegancko, nie jest źle. Tutaj jest silikonikiem pociągnięte przy zlewie. No i cóż, kuchnia już trochę używana, bo to już tydzień temu skończone, no ale nie było czasu po prostu nagrać. Okna pomyć było trzeba. No wiecie, takie wiecie, małe pierdółka, na szafki czekaliśmy 2 tygodnie, bo całą kuchnię kupiliśmy od ręki, czyli te szafki. No ale niestety było ich za mało w zestawie. Zestaw był od ręki, a tych dwóch szafek nie było, po prostu czekaliśmy za nimi 2 tygodnie.
I cóż, tam jest butla z gazem w pierwszej. No a tu jakieś pierdółka kuchenne. Tutaj osuszacz powietrza, bo niestety jest taka akcja, że to pomieszczenie jest dosyć małe i przy gotowaniu nawet ten okap nie daje rady, co jest dziwne. Bo specjalnie był kupiony większy po to, aby po prostu wciągać całą parę wodną, bo nie ma podłącza do komina oczywiście, bo ma ten filtr taki. No i po prostu nawet jak się go na maksa ustawi, no to nadal nie wciąga całej pary, którą powinien. Nie wiem, czy teraz w ogóle będzie mnie słychać, bo trochę to wieje. Nie wiem, czy słychać, to nie słychać. Chyba że jest jakaś redukcja szumu włączona. A tak, poza tym to wszystko w porządku. Oczywiście jest do tego okapu pilocik, żeby nie dotykać, bo to szybko się palcuje niestety tutaj. Wszystko się palcuje i jest średnio. O, tu mnie widać nawet. Ale okap dosyć fajny. Ale najlepiej włączać go z pilota, tak jak mówię, bo się palcuje. I cóż, lodówka też tu stoi. Trochę ciężko było ją wnieść. Nie wiem, co jest w środku, zobaczymy. A, lodówka pusta, na trasę sałatka jakaś, ogórki kiszone, jakieś gołąbki, pyzy. No lodówka jak lodówka, nie? Póki co my tu na co dzień jeszcze nie jesteśmy. Bo Dabusia jest u siebie, ja nadal jeżdżę na międzynarodówce. Po prostu ta kuchnia stoi 5 dni bezużyteczna. No i tyle, nie? No ale pod koniec grudnia jeszcze będziemy na stałe, codziennie będę w domu. Live'y będą codziennie nawet. Więc jakoś to będzie wyglądało i kuchnia się wtedy bardziej przyda niż teraz. Ale już jest po prostu, żeby już była po prostu, nie? Tu będzie oczywiście światło wymienione na jakieś LEDowe. No i tak samo pod szafkami planuję jakieś LEDy po prostu przykleić. Taką całą listwę LEDową, aby podświetlać blaty. No i to tyle, no te kable jeszcze będę musiał jakoś ogarnąć. Będę musiał te płytki tutaj na bokach poskuwać. Ten kabel wpuścić pod ścianę, płytki przykleić, bo tak będę musiał te płytki tutaj podklejać, no bo tu po prostu płytek brakuje. Muszę je po prostu w piwnicy odnaleźć, bo to już było dawno temu, te płytki na ziemi były kładzone. No i po prostu muszę je odnaleźć. No i ten kabel też będzie trochę inaczej szedł niedługo. No a tak poza tym to kuchnia skończona. Możecie dać znać, czy jest git, czy byście coś zmienili, dodali. Kolor ściany zostaje taki, jaki jest, nie czepiajcie się, wiem, że jest dosyć ciemno w tym pomieszczeniu. Ale taki fajny kolor z takim brokacikiem w środku. Mi się tam podoba, nie jest źle. Chociaż biała kuchnia może lepiej by wyglądała, po prostu byłoby jaśniej. A tak to możecie po prostu dać znać, czy wam się podoba, czy jest git, co byście zmienili. Oczywiście umywalka musi być w tym miejscu, no bo przyłącza kanalizy i wodę było najłatwiej doprowadzić, aby nie skuwać płytek na ziemi i tutaj nie ciągnąć No ale cóż no, trochę z chodzeniem z naczyniami będzie, jak tu się coś ubrudzi, tu się garnek ubrudzi przy gotowaniu czy coś. No to trzeba aż tutaj lecieć, żeby to umyć. Ale źle nie jest. O, tutaj jeszcze płyn do szyb. Bo szyby myłem przed nagraniem. No i cóż, no zlew jak zlew, nie? Woda leci, zimna, ciepła. Taka dysza też jest. Trochę słabe ciśnienie, no to na pierwsze piętro z piwnicy leci, więc ma dosyć wysoko do ociągnięcia. Tu jest do, tak, jak to się nazywa? Płyn do naczyń. Cyk, cyk, elegancko leci. Nie będę używał, bo Dagusia zobaczy, że używałem i będę miał jeszcze wyjebkę, że marnuję niepotrzebnie. Więc elegancko tu wyczyścimy. Dobra, chyba spłynie reszta. No i cóż, no i to byłoby tyle, nie? Możecie naprawdę dać znać, czy się podoba, czy jest dobrze, co byście zmienili, bo w razie co to zawsze będzie można coś poprzestawiać. Tu jest coś takiego, takie wiszące. Tu właśnie są takie zacieki od tej pary, a dzięki osuszaczowi już ich więcej nie będzie. Ale po prostu wystarczy ścierką przetrzeć i te zacieki znikają. Pytanie, czy coś takiego jeszcze więcej takich rzeczy pododawać? Jakiś stojak na papier, gdzieś zamocować do ściany? No nie wiem, nie? Nie mam po prostu więcej jakby informacji, co potrzeba w kuchni. Też w kuchni za dużo nie siedzę, więc nie wiem po prostu, czego tu brakuje. Ale tak jak mówię, możecie dawać znać, czy jest git, co byście dodali, co byście wyjebali. Za przeproszeniem. No i tyle. Dzięki za oglądanie odcinka z remontu kuchni. Trochę pewnie ten odcinek będzie trwał, pewnie z 30 minut. Postaram się wrzucić jako jeden cały, abyście nie musieli go gdzieś tam na YouTubie szukać. W drugiej części. No i może jeszcze jakieś shorty się pojawią z tą kuchnią, może nie. Zobaczymy. A póki co to dzięki. Żegnam z wami się w tym oto lustrze pięknym. Macham, dzięki za oglądalność. Zostawcie suba, łapeczkę. No i trzymajcie się, papatki.